Witamy towarzystwo! Jak się macie dzisiaj? Dzisiaj będziemy trochę karmić. Tu są jeszcze ptaszniki, które na przykład ten, ja nie wiem, to jest jakiś gigas, ale ja nie pamiętam już co.
Są złe.
Coś tu mamy, muszę sobie zobaczyć w archiwum rozmów, co to za pająk. On będzie do przeniesienia. Tu mamy parę przeniesionych, które żeśmy ostatnio przenosili. Kędziory jeden, drugi, chromatus, ale nie wiem w sumie, czy te przenosiny były w ogóle nagrywane.
Były.
Tak? Tych trzech? Wątpię. W każdym razie, słuchajcie, zaczynamy. Dzisiaj mamy feeding. Miłego oglądania. Dobra, jesteśmy. Kot oczywiście musi być zainteresowany nie tym, co trzeba.
Ty zakochał tymi robakami.
Co tu pójdzie na pierwszy strzał? Może coś, co jest na wierchu? Nie. One są tam pochowane. To najwyżej ja się tym zajmę. Co tu mamy? To będzie... Tu mamy Trixopelma pruriens. Wierzycie, bardzo, bardzo fajny, ciekawy pająk.
A szybki?
No na pewno jakiś super wolny nie jest. Tak wygląda. Co myślicie o takim ubarwieniu? Takie niby nic, ale jednak coś. Powiem wam, że ona jak była młodsza, to jej się tak fajnie odwłok zmienił. Trochę jej się zmieniło. Z zachowania to jest taka parahybana albo taki chromatus.
No ja chcę nawet od niego zacząć.
No tak, zaczynamy od niego. Czekaj, ja sobie na wieko, o, tak postawię.
Tak kot go nie zabił.
Tu otworzymy.
I tak będzie.
Takie pojemniczki, jeśli dobrze kojarzę, można kupić m.in. na bioter.pl. Ja to jeszcze dawno temu kupował na AliExpress, ale już na Bioterze widziałem. Nie wiem, jak tam u nich na stronie, bo ja tam jeśli jeżdżę, to osobiście. Ale mają fajne produkty, to już jak ktoś nie wie, to już wie, ale większość z osób łapiemy.
Teraz on tam skoczy. Mogę już?
No łapej, łapej, no. O, masz to, dobra. I ciach do pająka, no.
Co ty?
No, widzieliście ta akcja. To może jeszcze jednego?
Tak!
No to dawaj, chytaj jeszcze jednego.
Drugiego. Uciekł tutaj.
Michał, to ty trzymaj to mocno. Pomogę ci.
Tak to nie.
O, świetnie, czekaj. Trzymaj, trzymaj mocno. No, a. Dałeś już?
Tak, to jest.
Dobra.
On żyje dalej. Jeszcze mogę drugiego.
Nie, nie, wystarczy, wystarczy.
Jeden, dwa.
Dobra. Ciach, i ja tak. Ale dobre. Ale dobre. Światło zasłaniam.
Kasko.
Otworzymy go, nie?
No, on jest fajny.
Tak se ptaszniczek wcina. Na szczudłach siedzi. <laughs> Niamniuśne. Dobra, bierzemy się za kolejnego.
Tata!
Ostatnio wam gadałem o kotach, nie? No to właśnie takie mamy problemy. Ale kto ma koty, ten wie, o co chodzi, nie? Także kociarzy pozdrawiam.
Nie.
Teraz mamy ulubieńca. Albo ulubienicę, bo jeszcze nie wiem. Wielu z was, a właściwie z nas. Kto poznaje, co to za gatunek, niech napisze w komentarzu.
No podaj. Mam nowego koleżka tutaj gołego.
Masz koleżkę gołego?
Tego!
Cio barę, dawaj go, no i no skup się.
Nie! Nie!
Dobra, ja go nakarmię. Nie, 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 ja nakarmię. Cia, jak widzicie, pająki.
Mogę sobie drugiego?
Dawaj jeszcze jednego.
No.
To był właśnie samiec, Michał. On to był już dorosły samiec, bo miał skrzydełka, wiesz? A biały był, bo był świeżo po wylince. Wylinka, przypominam, to jest zrzucanie skóry. Wylinki występują m.in. u skorpionów, węży, ptaszników i ogólnie chyba wśród bezkręgowców. Ale to tak zgaduję.
Chodźcie tu, maluszki.
No, jak ci tam idzie?
Dobrze.
<laughs>
No chodź tu, maluchy.
Przyjemniaczki.
No chodź tu, maluchy.
No.
No nie uciekaj. Mam cię, mogę?
Dobra, moment tego samego pająka, ten sam gatunek.
Zadam. Uuu!
<laughs> Akurat mi kot rozproszył. Nie wiem, jak to wyjdzie na nagraniu, no. Łapiemy kolejnego karaczana. No, skup się. Skup się, bo zaraz kot ci złapie.
No czekaj, bo mi tak poduszka mi tak...
Ja, bo musisz lekko...
Aj, nie musiałem.
Musisz tak już lekko mieć zamknięte, o, żeby tak już być przygotowanym na złapanie, o. Tak, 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 właśnie tak. No. O, dobre, dobre, świetnie. Ło, matko, ty. Widzieliście to?
No!
<laughs> Kot tam, wiecie, interesuje się. Dobra, dźwignę to, żeby wam fajnie pokazać ubarwienie tego ptasznika.
No przestań. Podaj. Bo tyle na tylko.
A autofokus w tym telefonie to chyba w ogóle nie działał.
Mam drugiego złapać? To tak?
Wiesz co? No w zasadzie możesz zacząć, no.
Złapię.
Dobra, mamy tutaj, ja nawet nie, Avicularia Peru Purple chyba tu jest. Z tego co kojarzę.
Podaj.
Ona jest niestety schowana. I nie wiem, jak to będzie. O, widzicie, ona jest tu schowana, a karaczanek jest tu. No mówię ci, że on wpadł normalnie z powrotem, Michałku. Karaczan nam nie uciekł. Ty, pierwszy raz karaczan zleciał, a nie uciekł. Trochę trzeba pomóc naturze, wiecie? Czasem. O,
No, nie.
no ptasznik coś się ociąga. Się ociąga strasznie. Halo, żyje tu kto? O, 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 o. Jej, i kochane łapeczki.
No, teraz zostaję mu. Teraz, teraz, teraz. Uuu! Pupcia.
<laughs> I pupcia.
Oj, dotkniemy ja tą pacjentą.
Chytaj kolejnego, chytaj kolejnego, chytaj. Ty, ale... Nie, wiesz co? Nie łap. Zaatakowała i puściła. Nie ma apetytu, może jej się pić chce, to później będziemy zraszać.
Pokaż.
Albo będę zraszać później, albo jutro.
Pokaż.
No, tam jest, od góry popatrz, od góry popatrz, od góry. Ja ci go dam od góry, ty to obracasz na wszystkie możliwe sposoby. Dobra, daj zwierzątkom spokój.
O, biorę tylko.
Nie, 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 zostaw, zostaw. Zostaw, ona już wie, że ten karaczan tam jest.
Co?
Ona już wie, że ten karaczan tam jest. Dobra. Kolejny gagatek. To Nhandu chromatus, też bardziej z tych pospolitych ptaszników na hodowlach. Ale cieszy oko. Pospolity jest nie bez powodu, bo już pomijając fakt, że po prostu się łatwo rozmnaża, to zwyczajnie no ładny ptasznik. No. I o, świetnie. O!
Gdzie łożyć tu?
Tutaj przed dziupla, no. O, znikło. Znikło. Poświecamy tam, będzie tam co widać. No niestety, chyba wam nic nie pokorza. Chyba wam nie pokorza, bo To jest karmienie dziury.
Pokaż.
Karmienie dziury w tym wypadku. Ale możecie być pewni, że ptasznik se zjadł i zrobił to ze smakiem. W sumie ciepnij mu jeszcze jednego. To są zwierzaczki, które mają apetyt.
No ja ogonkiem.
Jak ci idzie?
Tylko złapać.
<laughs> Główny zainteresowany. O, udało się. Brawo. No i znowu tam do dziury, nie?
Czekaj.
No ale... Oj, Michałku, ty musisz uważać. Nie musiałeś tak bezpośrednio do dziury. Dobra, nakarmione. Myślę, że nikt tam nie zginął. <laughs> Poza karaczanem.
Tata nie zginął. Tata.
Kolejny skryty. To jest Tliltocatl albopilosus Nicaragua. Popularny kędzior. Znaczy, my to też dostali, powiedzmy, że w spadku i nie jestem pewny, czy to jest Nicaragua, czy zwykły kędzior. Na pewno kędzior jakiś. Pytanie, czy odmiana z Nikaraguły, czy nie.
No, podaj. Jeszcze jednego? Jeszcze jednego?
O, pięknie. Jeszcze jednego, to był taki fajny atak, że śmiało jeszcze jednego. Może ja go tu pozaczepię?
Mam!
No to dobrze.
Dużo jest lepiej.
No, dawaj, dawaj. Michał, ale patrz, co się dzieje.
<laughs> Ale nie kina!
<laughs> Gila, bo...
<laughs> Spadaj stąd.
No małe łapki to gilo.
Spadam do dziury.
No i pójdź. Dobra. Dobra, zamykamy to, bo kurczę, no nie ma wam co pokazać, bo no niestety skryte zwierzęta. Także jak ktoś myśli, że ptaszniki to mordercy ludojady, to sami widzicie, że one się wolą schować. Kolejny, po prostu drugi kędzior, również schowany, może wyjdzie, zobaczymy.
Gdzie?
Kolejne karmienie dziury, gdziekolwiek tak naprawdę. I tutaj zostawiam jeden, bo tu jest maluch. Ptasznik jest mały. Nie wiem, ile on będzie miał, ze 3 DC. Czyli 3 cm długości ciała.
A tego?
I teraz zostały dwie sztuki, które nakarmiają.
To.
Tu jest jakiś jadowity.
A czemu ja nie?
Z Azji bodajże. Jak widzicie, warunki tutaj są fatalne. Znaczy fatalne, tak to wygląda. Moment, zaraz pokażę.
Także wszyscy obrońcy praw zwierząt, nie bójcie się, bo w dokładnie takich warunkach tu nie ma pleśni, to są bardziej jakieś odchody, takie rzeczy, tam były chusteczki. No i zwyczajnie jest to zwilżone. A po co to było robione? Bo zwyczajnie ptasznik umierał. Z jakiegoś powodu osłabł. Został napojony. Już nie pamiętam, czy go karmił. Na pewno, że mu podawał przez penseta picie. A teraz przerwa krótka i coś wam pokażę.
Te kuleczki.
Patrzcie, kto tu wyszedł. Kędzior. Mały kędzior wyszedł. O, o, o. Puchacz. Czarny puchacz. Tak zwany happy dance. Taniec zwycięstwa, taniec szczęścia. O, i ptaszniki, jak się przyjrzeć, to one po upolowaniu swojej ofiary
Padaj.
zwyczajnie stają tak wysoko na nogach i pajęczynują okolice. W zasadzie nie wiem, czemu to ma służyć. Podejrzewam, że gdyby chciał sobie odłożyć jedzonko, jaki on chudziutki. Gdyby chciał odłożyć jedzonko, albo po prostu gdyby to jedzonko mu się z pazurów jadowych wyślizgnęło jakimś cudem, to spadnie na pajęczynę i jest większa szansa, że po prostu nie da rady dalej uciec, bo zaklei się w pajęczynę. Tak, ja se to tłumaczę, nigdy nie czytał. Przepraszam, na ten temat.
Nie!
Ty, ja go nakarmił, ja sobie nie do pauzy. No nie uwierzycie. No fajnie pazury jadowe było widać, ale wracając, no ptasznik w tych warunkach wylinił, wyzdrowiał. Ale dalej jest jakiś taki nieswój. On tutaj na tym...
Tak?
Telefon mi się rozładowuje i się wyłączają filmy. On się stawia, broni się, ale coś nie bardzo jest chętny jeść. Ugryzł tego karaczana, ale nawet chyba jadu nie wypuścił. Zobaczymy. Jest w takim małym pojemniku, więc póki nie zje, to go jeszcze nie będę przenosić. Jak to zje, to
Ta, a mogę cukierka?
pójdzie no, do nowego pojemnika z torfem i ze wszystkim. Dobra, ptasznik został jeszcze dwie sztuki. On se to zje. No on tutaj nie po prostu choćby dlatego, że będzie się wściekło, to se to dla świętego spokoju na pewno zabije i podejrzewam, że już docelowo zje. Choć biedak jest skryty, ale widać, że jest to na dobrej drodze, żeby wyzdrowiał. No, niestety, ale Michał się obraził, on ostatnio jest taki strasznie obrażalski, więc sobie poszedł, a nam zostało, już wam pokazuję. Ja tego nie będę czytać. Powiem diamentinesis, o. Bardzo fajny nadrzewny pająk, trochę wolno rośnie, ale jest żywy, ma apetyt. Także zaraz będziemy Bydymy go karmić i mōm nadzieja, że niy ucieknie. Najpierw go zaprezentuja. Popatrzcie, kot mŏ zabawa. <laughs> Kot mŏ zabawa. Malutki jest, będzie problem z przybliżeniem. Tak to wygląda. Chudziutki, podobno niy jŏd. Dobra, przechodzimy do karmienia. Tutaj będzie karmienie już takim podrostkiem wylęgu. Ale coś mi chyba nie pykło. <laughs> Chyba żech wylinka złapoł. Nawet nie idzie wyostrzyć. O, słuchajcie. Tutaj ten azjatycki pająk. Jakiś gigas to jest, już nie pamiętam co. Tutaj zaczął już polować, gŏdołech, że w końcu się wścieknie i po prostu dla świętego spokoju zacznie jeść. Telefon mi spadł, sorry. Słuchajcie, musiałem przerwać nagrywanie, bo ktoś mi chyba źle życzy tu, bo mi telefon zaczął lecieć z rąk. Tu się Michał zaczął obrażać, co ino, telefon się w ogóle rozładował, ale jesteśmy. Michał już się uspokoił, nie? Już my się pogodzili. Teraz ino trzeba złapać karaczana, o, jakiegoś małego i ciach. Kurczę, ale ten autofokus to jest tragedia, bo go praktycznie nie ma. O! Zjadłam sobie i się schowałam. No kurczę, myślałem, że chociaż tutaj coś ciekawego pokażę. Dobra. Myślałem, że ptasznik tutaj zaczął jeść, bo on faktycznie dziabnął te karaczany, ale jak widać poubijał je. No nic, liczę na to, że po prostu zachował sobie na później i w końcu coś zje. Jakiś super chudziutki nie jest, więc tutaj nie ma tragedii. Na pewno nie zdechnie. Zobaczymy najwyżej. Najwyżej jak nie zje do 2 dni, to zostanie przeniesiony do terrarium i tyle, będzie miał głodówka. Dobrze, kochani, to dzisiaj to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za obecność. Mam nadzieję, że się podobało, że jesteście zadowoleni z tych materiałów. Pamiętajcie o subskrypcji, łapka w górę, o wszelkiej aktywności. To daje nam sygnał, że naprawdę wam się to podoba i nie puszczamy tego w eter, a jednak do ludzi, którzy czekają na te filmy. Tymczasem do następnego. Hej!